Nie zrobi się dzień.
Hej, hej, siemanko, z tej strony Kubikson205 i ze mną jest Tymek.
Elo!
W dzisiejszym odcineczku, tak jak najprawdopodobniej widzieliście po opisie, będziemy ulepszać, moi drodzy, wioskę i zrobimy magazyn. Więc myślę, że od razu przejdziemy. Co z tobą się dzieje? Co tu się dzieje? Jak widzicie, trochę rozwinęliśmy bez was wioskę, bo zrobiliśmy tutaj dwa domki dla Aury i Siewca. Tymek też był dzisiaj na wyprawie, dużo jedzonka zbierał. On sobie tutaj zupgrade'ował skrzyneczkę, jak widzicie, ma fajną teraz bardziej. I więcej ma miejsca w niej. I ja byłem troszeczkę na pustyni, ale nic nie robiłem, bo tylko zbierałem papryczki i spotkałem bossa. I on mi poniszczył kaktusy i mam tu już 50 drewna, więc jak ulepszymy stół rzemieślniczy, to będziemy od razu mieli. Dobra, Tymuś, chodź. Będziesz przy ulepszaniu wioski, tylko ja wezmę tutaj sobie teraz dosłownie wszystkie surowce. To tak mi się zdaje, że są potrzebne.
Dobra, będę.
Dobra. I ulepszamy na...
No.
Nie no, jedna deska mi brakuje. Nie, chyba się załamię.
Jaka?
No już robię właśnie. Okej, ej, Aura coś tutaj grzebie, widzę. Dalej, ok, kontynuuj. Jak podoba ci się praca? Okej, jeszcze nic nie zrobiła. Dobra, widzowie, ulepszamy pierwszy upgrade na dzisiejszym odcinku. Pyk. Okej. Tak, czarujące łóżko nam się odblokowało. Jakaś przytulna półka. Idę popatrzeć, co tutaj nam się odblokowało. No różne, dobra, poczekajcie. Robimy od razu, co tutaj potrzeba na kolejny. Tymuś, masz może dwa supłokorzenie?
Mhm.
To weź byś zapożyczył, bo ja potrzebuję i jeszcze robię 20 desek.
No chodź, chodź.
Dobra. Dobra, dzięki.
20 desek, o kurde.
20 desek się już robi. Dobra, więc chwilkę będzie trzeba poczekać. A my choć, Tymek, w tym czasie zastanowimy się, jaki chcemy mieć ten magazyn. Bo ja bym zrobił go o tutaj gdzieś, tutaj gdzie jest ten klocek. O tu.
No spoko, spoko.
Tylko jaki go budujemy? Jakiś, z, wiesz, tak jakby, jak ci to wytłumaczyć, z tych schematów, czy budujemy go sami?
A mamy już jakieś fajne domki duże do budowania?
No nie, niezbyt duże i właśnie dlatego się zastanawiam nad tym.
A ten kłodowy domek to by był fajny i tam w środku.
No nie, bo ja chciałem dwupiętrowy.
Skrzyneczki.
Mi się kłodowy domek podoba.
No tak, tylko że on jest bardzo mały. Ja chciałem ten magazyn zrobić, wiesz, taki... Jak ci to powiedzieć? Na dole, że będą te maszyny, zamiast tego tutaj, o. To ja bym może to tutaj zrobił. O tu, zamiast tego po prostu. To zniszczył i tu zrobił taki bardziej lepszy magazyn.
No dobra, no, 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 no.
Dobra, to zaraz to będziemy niszczyć, tylko jeszcze bym ulepszył tą wioskę i zobaczył, czy może nam się jakieś ciekawe rzeczy zrobią. Wy oczywiście w tym czasie, widzowie, jak my czekamy, możecie dać lajka, subka, to będziemy tworzyć więcej takich typu kontentów, bo ty dzisiaj z nami gra. Myślę, że cieszycie się z tego.
Jej. Ale ja cię dzisiaj namówiłem, żeby zagrać w Lego.
No, dzisiaj on mnie namówił. Pamiętajcie też po tym odcinku wpadnąć na inne odcinki.
No, bo fajne są, Kubuś się stara.
No.
Dobra.
Dobra, mam już 14 desek, jeszcze 6. Ty patrz! Do aury gościu przyszedł. Na randkę się umówili, patrz, Tymek. O, już se poszedł.
Ja no aura to taka, wiesz, taka. Dobra, reszta dla ciebie, jeszcze ci trochę dam mięska, nie?
Nie, spoko.
Bo ja mam 30, spokojnie, ja ci dam.
A, ja mam 11.
To ja ci dam na 100%.
No, czekajcie, widzowie, bo ja sobie wcinam w tym czasie. I z wami gadam.
Już możemy ulepszyć na kolejny poziom. A czy ty nie ulepszyłeś?
Ale co? Nie, jeszcze 6 desek mi brakuje. 5, już jedna mi brakuje.
A ja mam 6 desek.
No kurde. Już mi się dorobiła.
Nie mogę.
Dobra, i to ja ulepszamy. Bum.
O, może teraz będzie duży domy. Tylko kłodowy dom?
Kłodowy dom. Ej, no on to już jest w miarę duży.
No to właśnie mówiłem, że on będzie fajny.
No ale nie wiem.
A pasterowiec ten? Panterowiec? Parterowiec?
Nie jestem pewien tego domu.
A parterowiec?
Ten taki wysoki. Wysoki?
Nie, no parterowiec.
Parterowiec. Gdzie ty masz parterowiec?
No taki nowy.
A ten! O kurde. No ten to już by się dało przeżyć. Tylko zobacz, ile na niego jest potrzebne materiałów.
No to granie, no to ja bym poleciał mocno kopać.
No, moglibyśmy zrobić. To już...
Tylko nie wiem, jak my go postawimy.
No ja też, bo to już byłoby mógł być magazyn.
Ale to bardziej wygląda na naszą chatę, a nie na magazyn.
No właśnie wiem, no to chyba sami zróbmy, nie?
No, sami zrobimy. A poczekaj, co jest potrzebne na kolejne ulepszenie? Ocenę wioski musimy zrobić. A tak to supłokorzeń i granitowe płyty.
No to my to mamy, nie?
No, supłokorzeń chyba masz, tak?
Mhm. Ale to ja będę musiał trochę, bo ja mam 27, nie?
Dobra, więc wiesz co ci powiem?
Trochę będę musiał, wiesz.
Więc w takim razie no to już możesz sobie dorobić taki jej, będziemy tutaj to niszczyć i zaczniemy robić.
Ale Mhm. A co ona tu robi?
Powiedziałem jej, żeby tworzyła, więc no tworzy. Dobra, stół rzemieślniczy niszczę.
No dobra. Poczekaj, czekaj, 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 czekaj.
A.
Proszę się.
Powiedz, jak mam zniszczyć.
Czekaj chwilę. Czekaj chwilę. Kubuś, zapodaj drewno. Czekaj, nie? Nie, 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 nie. Zapodaj drewniany kij. Ja to chyba sam sobie zrobię.
Dobra, już mogę zniszczyć?
Czekaj, nie, no nie to! Drewniany kij, zmień schemat, tak. Dobra, zaraz, zaraz, zaraz. Tylko drewniany kij jeszcze. 3. Dobra. I robimy magazyn, tak?
Tak, dokładnie tak. Dwupiętrowy.
Dobra, to ja pewnie będę musiał pójść po materiały, nie?
Zobaczy się.
Czekaj, bo ja padam z głodu.
Ja też już musiałem zjeść papryczki.
Nie, ty jesz papryczki jak totalny Sigma.
Mhm. No patrz, a zobacz sobie na moją twarz. No póki mam. Dobra, mogę już to niszczyć, czy nie?
Nie mam. Tak.
Dobra.
Mięsko dodaję.
Ty Boże, ile to ma HP. Dobra, pyk. Teraz to niszczymy. To niszczymy. Jezu, jak to się dziwnie rozlatuje te wszystkie klocki. Dobra, sorry, ale muszę ci zniszczyć, Aura, ten łupacz kamieni. Nie wiem, czym ty będziesz teraz grzebała, ale mnie to nie interesuje. Tymek, a masz?
I to ten dom też.
Ty, Tymek? Chodź na chwilę. Aura ma odkleję. O, już nie ma odkleju, okej. Dobra, ten dom no też zniszczymy. Dobra. To jest zniszczony domek.
Na szczęście nie jest aż tak duży.
No, jakbyśmy mieli ten taki wielgachny dom, co chcieli zbudować. Co? Nie, co to z nami zniszczyło? A, jak to komicznie wygląda.
Ej, Tymek, tak sorry widzowie, ale coś do Tymka. To nie? U Jacob, wiesz, u Bambików, oni taki dom, ten co za 200 ponad kamienia, oni sobie tak obudowali, trzy domy na jednym odcinku zbudowali, kumasz?
No, oni nie wiem.
Oni moim zdaniem...
I co ty budujesz?
No to tak, ja bym zrobił od czegoś takiego zaczął. No ale równe ogólnie bardzo. Nie, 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 tego nie.
Nie mogę.
A. Dobra, poczekaj. Bo ja muszę...
No nie, no, jakby już
Najgorszy jest zawsze początek, Tymuś, spokojnie. Początek ja muszę ogarnąć, co tutaj się dzieje. Dobra, to tak. Tu. Już to będzie o w tą tak stronę szło, pyk. Nie no, ale tutaj jest takie podwyższenie straszne. No patrz, trochę tutaj to tak średnio chyba wygląda. Nie no, jeszcze pak to przyszedł, słoneczniczka. Żona farmera.
mówię, na razie nie wiem. My powinniśmy na razie chyba zbudować taki normalny.
Czekaj, no bo tutaj nie jest zbytnio wyrównany teren. O, może tu? No tutaj to... Dobra, nie, budujemy ten wielgachny dom.
Tylko właśnie go nie wybudujemy tak łatwo, wiesz, bo... No, bo nie postawisz go tutaj.
O kur... Nie mogę go tu postawić. Co tu drzewo urosło? Nie no, przed domem będziemy mieli choinkę.
<laughs>
No to teraz nie mogę postawić, bo ja nie chcę mieć choinki przed wejściem.
A co, ty możesz gdzieś go postawić?
No mogłem go tu chwilę temu postawić. O, mogę go tu postawić, o. No suń się. O. Pa. Ale chata. Dobra, to ty zacznij budować, a ja tutaj zrobię wejście. Pyk, pyk. Jeszcze tu pyk. Pyk.
O, jeden z 23. Hymn.
Dobra, to ja już ci tutaj pomagam.
Ja cię kręcę. Jak ty to postawiłeś?
To hak?
Tak, to tak jest?
Ach.
A, dobra.
No to, aha, to to jest. A, ja już nie mam, ja nie mam granitu.
Dobra, to poczekaj, to ja zbuduję to, co tutaj mogę.
No nie, bo ja ci wszystko dałem, chłopie.
To poczekaj, to łap połowę, żebyś ty też mógł budować. Łap. A granitu to też za dużo ja nie mam. Chodź tutaj po drewno. Rzuciłem ci przed Hawirą. No zobacz, tu leży, no. Weź to drewno. No wziąłeś to drewno? Wziąłeś to drewno. Dzielny chłopczyk. A to wszystko aktualnie jest z granitu. No to super. Czwarty z 23.
No ale...
No tak, wszystko jest z granitu. Ten dom jest prawie cały z granitu. Co za hawira.
No postaw to.
No postawiłem. Ty buduj te elementy, co są z drewna. No chyba, że tu nie ma żadnych elementów z drewna.
No niezbyt, to ściana, to wiesz. No przed chatą będziemy mieli drzewo. Ale troszkę...
Nie wiem, czy to przypadkiem nie będzie bardziej nasz dom, ale no dobra. No czemu ja tego nie mogę zbudować? O. Czekaj, ja tu jeszcze drugie wejście zrobię nam.
Możesz narożniki postawić?
Za chwilkę.
No i ja mam 4 granitu. 3, 2 i 1. 1 granit, jej. 10 O, wreszcie coś z drewna, jej. Nie mogę. Właśnie jak mi się skończył granit, to z drewna, dziękuję.
Aha, tu jest okno. Ja myślałam, że to jest wejście. Ja. Teraz trzeba to wszystko niszczyć.
To za figury. No Kubuś.
To wyglądało jak wejście przez chwilę temu.
Ej, gdzie ja to mam dać, nie? Tutaj?
Najgorzej to będzie z dachem. Pa, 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 pa.
Nie rozumiem. Czekaj, otwórz mi te drzwi. No i ja na serio muszę tam to postawić.
Poczekaj, ułatwię nam pracę.
Dobra. Super. No nie mam, dobra, ja idę po kamień, nie?
Dobra. Ja też mam 5 już tylko.
To jest tragedia.
Ja nie wiedział, że ten dom będzie tyle kosztować. No ja już też nie mam granitu, też idę kopać.
No.
Tylko szkoda, że jest akurat noc.
Słuchajcie, ja poleciałem tam, gdzie myślę, że poleciałem.
Czyli?
Na pustynię, bo ja nawet nie widzę.
Tak. Leciałeś na pustynię.
Ładuj wilka pustynnego na chillu.
Tymek, to nie ten odcinek.
O, ile ma HP. Nie chce mi się.
Tymuś, to nie ten odcinek, że idziemy na pustynię, jakby co.
Rainbowowy motyl był u mnie.
Oj, widzowie, Tymek to jest Tymek jednak.
No jakiś ten motyl taki świecący.
Nie idź za nim, tylko zbieraj kamień, to nie o tym dzisiaj odcinek.
Wiem, a ja wiem, co on daje.
No ja nie mogę kamieni znaleźć, bo już wszystkie żem wytuł.
Byłem. Na pustyni jest dużo kamieni. Ja sobie na chillu ten.
W nocy.
No.
Powodzenia.
To co, to jest normalne drewno? Tak. Na chillu żadnych wilków, znaczy są wilki.
Nie no, widzowie, z Tymkiem się nie da wytrzymać. On zamiast, jak to się nazywa, harmonogramu się trzymać, to on idzie na pustynię w złym odcinku. No to jest jednak Tymek.
Ale tu jest kamień i dlatego kopię.
No dobrze, no ale to nie jest odcinek, w którym idziemy na...
No, ale ja nawet na jego środku nie jestem, ja jestem na samym brzegu, bo to jest kamień. I kopię, kopię. No jak boss mi zaraz walnie kulkę w łeb. To ja przeżyję chyba. Mam sporo serduszek.
Nie. Na hita zginiesz.
Czemu?
Bo wiem.
Aha. Wilk! O, wilk, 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 wilk.
Wilk, klep się z tym bossem.
Oddal się.
Na mnie 5 szkieletów teraz będzie biło, tak? Nie wiem, u ciebie na pustyni jest bezpieczniej niż u mnie.
No u mnie nie ma szkieletów.
Dobra, ja wracam, bo ja mam już 40 granitu. Będę budował.
Dobra. No ja też, ja mam 50. Mówiłem? Ja nie jestem tutaj na próżno, nie?
W dodatku... O, szkielety ładują wilki, nie? S? U mnie. Nie wiem jak u ciebie.
No to tak działa. A dziwne jest to, że czasem wilki biją same siebie. Znaczy wiesz, wilk kontra wilk jest czasem.
Wojna domowa. O, ostra papryczka.
O, jakiś trzeci NPC do nas przyszedł.
Mówimy, potrzebujemy chyba 300 granitu, żeby wybudować ten.
200. Trochę mniej niż 200 nawet.
No i już mnie podjeżdża kolejny wilczur bambiczek. Zadowolony, bo od szkieleta zabił.
Dobra. I bo dopiero połowę zbudowaliśmy.
Chodź. A drugi, o Boże, dedam, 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 dedam. Dobra, jednak uciekam, do widzenia.
Chodź na chatę.
Ale mnie gonią.
Dobra, Tymek się tam gania z wilkami, z pustynnymi,
Dobra, żyję. Nie, nie, nie. O, szkielet.
a ja sobie na chill bombastic buduję, tylko ten dom jest tak skomplikowany, że ja nawet nie ogarniam.
Szczerze, trochę ta pustynia przewalona, taki mały spoiler, widzowie. Ale już jestem na ziemi, na ziemi jestem.
Na ziemi. Ty widzowie, gdzie to? O, i spadłem w końcu. Tymek, ratuj, bo ja nie umiem budować Lego w Fortnite.
Nie umiesz budować w Lego Fortnite?
No nie wiem, te klocki do siebie nie pasują.
Ja mam prezencik, idę do ciebie. Mam troszkę granitu. Tak, z 80.
Super. Mało.
Mało. Ty miałeś 50, Kubusiu.
No ale ja szybciej, ja po pierwsze oddaliłem się dalej, a po drugie ja już ja po chwili wróciłem, żeby znowu budować.
No ja bliżej. Czyli... Co to jest? No, pozwolisz mi trochę coś wybudować? Czy jesteś największym, Kubuś, samolubem?
Nie wiem, buduję ze swojego kamienia. A ty teraz będziesz budował ze swojego.
Co niby?
No nie wiem, mi już się prawie skończył kamień, więc no.
No to daj teraz mi pobudować.
No to daj mi dokończyć mój kamień.
Nie.
Nie ma!
Nie skończy ci się kamień, Kubuś, uwierz mi.
No i skończy mi się.
O. No to teraz ja ukończę.
Dobra, to wiesz, co ci powiem? Ty kończ ten dach, a ja już zaczynam robić tu w środku.
No właśnie o to mi chodziło. Skrzyneczki, wiele skrzyneczek.
Mhm.
Możesz przetransportować tą moją mocną. Albo po prostu robić te mocne, bo one jednak potrzebują trochę.
Tak, tylko ty widziałeś, co na nie jest potrzebne.
To już połowę swojego granitu rozwaliłem.
Dobra, tak, kołowrotek stawiamy.
Nie no, zszedłem stąd.
Kołowrotek jest. Łupacz kamień dam tutaj w rogu. Dobra, i teraz tak, to mam, to mam. Teraz tak, tartak. O nie, ja potrzebuję kolejnego granitu. Idziemy zbierać.
A do czego?
No, żeby stworzyć tartak. I jeszcze w dodatku nam stół rzemieślniczy.
O, do czego to? A tutaj, dobra.
O! Dobra, widzowie, idę zbierać kamień w takim razie.
Jej!
Ukończony?
Tak.
A ile ci zostało kamienia? A dałbyś, bo chciałbym nam zrobić rzeczy.
25. Nie!
To sam je zrób.
A jakie? Tą skrzynię zieloną?
To chodź. Nie, chodź. Przecież musimy mieć gdzie co kraftować. Weź tu postaw tartak i obok tego stół rzemieślniczy.
Aha, dobra.
No to przecież po to mi był kamień, geniuszu. No jest. I pa jakim ja teraz jestem magikiem, od razu nam to ulepszam.
Super. Dobra. O, Kiss Alestradora. Co?
Dobra, teraz ty mówisz, pozwól, że zabiorę twój marmur i stworzę nam mnóstwo tych skrzynek, okej?
No nie, oddaj, oddaj, oddaj.
No ale chcesz tam mieć skrzynki, czy nie?
No dobra.
No po to mamy ten marmur, żeby z niego korzystać, chłopie.
Dobra.
To obstawiam, że będzie się to pół godziny robiło, ale ciul. Dobra.
Dobra, mam jeszcze trochę drewna, to ja mogę deski porobić.
Poczekaj, bo co jest potrzebne na te skrzynie? Na pewno to, okej. I supłokorzeń, o Boziu, trzeba iść zbierać.
A jeszcze te wszystkie Co?
Supłokorzeń trzeba zbierać, bo no na jedną skrzynkę jest potrzebne 6 supłokorzenia.
A ile? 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 A to S. Ja mam na 4.
No właśnie, na 4. A my tu chcemy robić mnóstwo.
No.
No to leć do kopalni, Kubuś.
Super! Na odcinku. To wiecie co, widzowie, to ja myślę, że w następnym odcinku zrobimy te skrzynki. A teraz niech nam się porobią tu marmurowe płyty po prostu. A my tutaj to wszystko zagospodarujemy. A sokowirówka 5. O, ty muś. Ja zapożyczę sobie od ciebie tylko 5 kijków.
No super.
No, chcesz mieć sokowirówkę?
No, my z niej w ogóle nie korzystamy.
Z czego? Z sokowirówki?
No.
No to zaraz będziesz coś innego mówił. Tam się robi wszystkie szejki i tak dalej.
No ja wiem.
Sokowirówka to jest najważniejsza rzecz, żeby iść do kopalni.
Ale ja wiem, ale my i tak nie możemy.
To jest...
My mamy tylko jedną śniegojagodę, a my nie możemy ją ten.
Ale mamy ten, nasiono. No tak, ale ja jeszcze zaraz zrobię taką rzecz, dzięki której nam się robi ta. Będzie można robić nasiona. Co ty robisz?
No i gdzie była ta papryczka chili niby?
No, ona się jeszcze pewnie rośnie.
No nie, no wszystko zebrałem, nie ma, dobra. Co robię? No niszczę te plącze, żeby postawić kolejne.
Po co ty to niszczysz?
No, żeby postawić kolejne te. Nasiona.
No to by znowu rosło, chłopie. Ja ci kręcę. Niektóre z owoców rosną przez cały czas.
Spoko.
Dobra, mamy sokowirówę. Ja sobie od razu robię 3 kleposoki. I idę ci oddać resztę twoich rzeczy.
Okej. Czemu skrzynek nie zrobimy?
Bo nie mamy słupokłożenia, a nie będę chodził już po niego na odcinku, bo to by za długo zajęło.
To ja lecę.
No ale to ten... No dobra, niech ci będzie.
Jeszcze sobie możemy wioskę ulepszyć jakby co.
No 20 tego. Potrzebne nam słupłokorzenia i 30 granitowych płyt. 30 granitowe płyty to 30 granitów, tylko że przerobione. Więc to ja mogę nawet uzbierać, a ty po prostu słupłokorzenia tak uzbieraj mega dużo.
No to możesz ze mną po prostu pójść.
Dobra, widzowie. Myślę, że dzisiejszy odcinek był bardzo fajny. Następny odcinek to będzie najprawdopodobniej już do pustyni sobie pójdziemy, na pustynię i takie inne. A my w tym już poza odcinkiem sobie dozbieramy materiał na kolejne ulepszenia wioski i na skrzynki. I w następnym odcineczku już to sobie dokończymy. Więc mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Pamiętajcie zostawić lajka, subka i pa pa! Pożegnaj się, Kuba.
Elo. Siema.